Dzień dobry, jesteśmy w okolicach ulicy Mickiewicza, niedaleko Instytutu Lecha Kaczyńskiego. Tutaj mieści się dom pana posła, pana premiera byłego Jarosława Kaczyńskiego. Jest komitet, który postanowił uczcić tablicą, co pan Jarosław Kaczyński robił w grudniu 1981 roku.
Jesteśmy po uroczystości.
Dlaczego pan tutaj jest?
Pewnie zastanawia pana redaktora, po co jest ta tablica.
Po nic.
Otóż to, dlatego nikt nie zapyta. Ale czy pan redaktor wie, co my robimy tą tablicą? My otwieramy oczy niedowiarkom. Mówimy, to jest nasze, przez nas wykonane i to nie jest nasze ostatnie słowo.
Pani Magdo, czy pani coś powie na temat odsłonięcia tego dzieła sztuki?
Tak se przyjechałam. Po nic.
Dziękuję bardzo.
Ja przez te 2,5 roku marzyłam, żeby wreszcie mój ukochany prezes został należycie uhonorowany. Ja myślę, że to jest w jego stylu, w stylu tego balkonu.
Chciałem jeszcze nadmienić, że tablica została ufundowana ze środków ulicznych. Całą akcją dowodziła lotna brygada opozycji. W imieniu mediów przed Państwem był redaktor naczelny Adam Wiśniewski. Pozdrawiam.
Po prostu należało. Po prostu należało. Po prostu należało.